Czy musiałeś kiedyś wymienić walutę? Czy kiedykolwiek przed wyjazdem za granicę szukałeś kantoru z dobrym kursem, bez końca porównując ze sobą dziesiątki różnych kursów walut? Wiesz, że możesz zrobić to szybciej i wygodniej? Oto karta rewolucyjna! Możesz nią płacić i w Polsce, i za granicą. Niezależnie od tego, gdzie wyjeżdżasz, dzięki Twojej karcie rewolucyjnej nie musisz tracić czasu na szukanie kantoru. Możesz spokojnie realizować swoje plany wakacyjne w każdym zakątku świata. Dla ponad 150 walut obcych korzystasz z niskich kursów wymiany walut, bo kwota transakcji przeliczana jest po średnich kursach Mastercard, a Bank Pekao S.A. nie pobiera żadnych dodatkowych prowizji lub marży od takich transakcji. Efekt? Karta ułatwi Ci zaplanowanie beztroskiego urlopu, zagwarantuje realną oszczędność na przewalutowaniu i bezpieczeństwo Twoich pieniędzy. W niektórych krajach właściciele bankomatów mogą też czasami pobierać własne prowizje za wypłaty gotówki, więc nie korzystaj z propozycji przewalutowania kwoty transakcji proponowanej przez operatora bankomatu za granicą. Wolisz samemu kupować obce waluty? W każdej chwili możesz to zrobić. Jako posiadacz konta Przekorzystnego lub konta Świat Premium możesz założyć dodatkowe, bezpłatne konto walutowe w dolarach amerykańskich, frankach szwajcarskich, euro lub funtach brytyjskich i przypisać do niego swoją kartę rewolucyjną. Walutę możesz samodzielnie, bezpiecznie i na korzystnych warunkach wymienić w ramach usługi Wymiana Walut Banku Pekao S.A. przez całą dobę za pośrednictwem Pekao24 lub aplikacji PeoPay. Wtedy, płacąc w walucie zgodnej z walutą przypisaną do konta, karta sama rozpozna odpowiednią walutę i obciąży właściwy rachunek. Oczywiście pod warunkiem, że będą na nim znajdowały się wystarczające środki. Przykład? Załóżmy, że jesteś w Paryżu. Bardzo chcesz kupić pamiątki dla całej swojej rodziny. Rachunek w sklepie z pamiątkami wyniósł 50 euro. Jeżeli oprócz konta Przekorzystnego do twojej karty rewolucyjnej jest przypisane też konto w euro, na którym znajduje się minimum 50 euro, ta transakcja zostanie rozliczona z twojego konta w euro. Gdybyś posiadał tylko konto Przekorzystne, bez dodatkowego konta w euro, karta automatycznie przeliczyłaby tę płatność po kursie Mastercard i ściągnęłaby należną sumę z konta w polskich złotych. To samo dzieje się, jeśli wybierasz się do kraju, w którym obowiązuje waluta inna niż dostępne w ramach Twoich rachunków walutowych. Wtedy transakcja zostanie rozliczona ze środków na Twoim rachunku złotówkowym, bez żadnych dodatkowych prowizji za przewalutowanie. Pamiętaj tylko, żeby podczas płatności nie korzystać z oferty przewalutowania proponowanej przez sprzedawcę lub automat do dokonywania płatności. Wtedy kwota płatności zostanie przeliczona przez sprzedawcę po własnym, często niekorzystnym dla Ciebie kursie. Karta rewolucyjna jest wygodna, bezpieczna i idealnie sprawdzi się podczas Twojej następnej podróży. Udanego wyjazdu!